Czwartek w czwórce, czyli najlepszy sposób na zimowy wieczór. Świetna zabawa, gra o duże pieniądze, ciekawe pytania, które i ciebie mogą zaskoczyć. Czyli Krzysztof Ibisz zaprasza do gry w teleturnieju Życiowa Szansa. Dobra akcja, niebezpieczne zadania i najlepsza grupa policyjnych agentów, czyli Stan Wyjątkowy. Oraz Robert De Niro, Sean Penn i Demi Moore w trzymającym w napięciu filmie Nie jesteśmy aniołami. Czwartek w czwórce na dobry wieczór.
Poznaj nowy, szybszy Ibuprom Max Rapid. Zwalcza ostry ból głowy, pleców i zębów. Trzy razy szybciej dzięki nowoczesnej formule wchłaniania. Ibuprom Max Rapid to najszybszy lek na ostry ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Ibuprom Max Rapid. Nic nie działa szybciej na ostry ból.
Brunetka czy blondynka? Sportowo czy elegancko? Skromnie czy z blaskiem? Odkoduj swój styl. Za kody spod kapsli Freaka możesz wygrać metamorfozę pod okiem najlepszych stylistów oraz Citroena C trzy Pluriel. Freak. Stylowe połączenie.
Prezentujemy Państwu pomoc kuchenną. To maszynka do robienia makaronu i do mielenia mięsa w jednym urządzeniu. Dzięki niemu z łatwością przygotują Państwo sami smaczne potrawy z makaronu. Podstawka z przystawką utrzymuje przyrząd podczas pracy w jednym miejscu. Z gotowego ciasta uformują Państwo płaty makaronowe. Wyczarują Państwo smaczne pierożki ravioli z dowolnym nadzieniem. Mogą Państwo także przyrządzać makaron spaghetti. Za pomocą innego ustawienia przygotują Państwo makaron tagliatelle. Dużo pomysłów powstaje podczas samodzielnego robienia makaronu. Mogą Państwo rozwałkować ciasto na ciasteczka. Wycinanie ciasteczek sprawia wszystkim przyjemność. Za pomocą różnorodnych nasadek do robienia makaronu mogą Państwo sami przygotować wiele rodzajów makaronu, takich jak rigatoni, penne i wiele innych. Do dyspozycji mają Państwo cztery różne nasadki do wyrobu makaronu. Urządzenie może być używane także jako maszynka do mielenia mięsa. Należy pokręcić kilkakrotnie rączką, a do pomocy użyć wałka dociskającego. Tak zmielone mięso doskonale nadaje się na steki lub kotlety mielone. Przy pomocy nasadki o drobniejszej strukturze przyrządzą Państwo idealne nadzienie do pierożków, ravioli i innych potraw. Dzięki temu urządzeniu mogą Państwo z łatwością mleć warzywa. Potrawy zrobione samodzielnie smakują lepiej.
To maszynka do makaronu i mielenia mięsa w jednym urządzeniu. Proszę zamówić ją teraz. Cenę podajemy na ekranie.
Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny.
W Media Expert włączamy niskie ceny. Na przykład telewizor L E D L G, odtwarzanie filmów z U S B czterdzieści dwa cale za jedyne tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Media Expert. Włączamy niskie ceny.
Wysoka zawartość kakao to nie wszystko. By stworzyć Lindt Excellence, potrzebne są najszlachetniejsze ziarna kakaowca, mieszane według sekretnej receptury, wiele godzin konszowania oraz doświadczenie i pasja szwajcarskich mistrzów czekolady Lindt. Dzięki temu możesz rozkoszować się wyjątkową symfonią ponad czterystu aromatów, ukrytych w tej bardzo cienkiej tabliczce. Odkryj czekolady Excellence teraz w wyjątkowej cenie.
Skąd my mamy taki mały rachunek za telefon?
Z dialogu.
Zmieniliśmy operatora?
Ach, zapomniałam ci powiedzieć, wystarczył tylko podpis. Żadnych monterów, nawet numer mamy taki sam.
Ale numer! To tylko rachunki zmieniły się na takie małe.
I operator na polską firmę.
I na polską kieszeń. Zmień operatora na Dialog. Teraz rachunki są naprawdę małe, więc możesz dużo oszczędzić.
Zadzwoń do Telecentrum. Dialog Telekom. Małe rachunki, więcej możliwości.
Włosom oklapniętym brakuje energii. Brakuje im Garnier Fructis z aktywnym koncentratem z owoców. Garnier Fructis objętość i energia wzmacnia włosy od wewnątrz. Więcej energii, więcej objętości. siedemdziesiąt pięć procent więcej objętości. Nowy Garnier Fructis objętość i energia. Odwet na płaskich włosach.
Garnier.
Blask błyszczyka na dłużej? Już najwyższy czas. Nowy Super Stay Power Gloss od Maybelline New York.
Power Gloss.
Kolor pozostaje perfekcyjny, sześć razy dłużej niż zwykły błyszczyk.
Sekret?
Nasz błyszczyk łączy lśniący kolor z nową formułą wydłużającą blask.
Genialnie.
Gdy inne powoli znikają, Nasz blask jest nie do pobicia.
Uf. dwanaście długich godzin.
Nowy Super Stay Power Gloss przyćmiewa blaskiem godzina za godziną.
Może to jej urok. Może to Maybelline.
Przyjemność mi chodź po głowie.
Przyjemność płynąca z wyjątkowego smaku nowego serka wiejskiego Almette. Innego niż wszystkie. Nowy serek wiejski Almette. Gdy przyjemność chodzi ci po głowie.
Atakujemy? Jeszcze nie, ale rycerze rdzewieją. Niech się hamerajtem pomalują.
Atakujemy! Jeszcze nie! Atakujemy! Dla pewności poczekajmy jeszcze dwa lata.
Hammerite wchodzi w reakcję z rdzą i już dwie warstwy zabezpieczają metal na sześć lat.
Do ataku!
Nowy Hammerite. Prosto na rdzę. Podwyższona trwałość.
Naukowcy firmy Bayer stworzyli Tapcin, lek przeciw objawom grypy. Tapcin to płynny, skoncentrowany zestaw składników. Jego skuteczność sprawdziliśmy na specjalnym agencie chorym na grypę. Dzięki wieloskładnikowej formule Tapcin skutecznie eliminuje typowe objawy grypy, a płynna postać leków wspomaga szybkie działanie. Efekt? Żadnych widocznych objawów grypy. Teraz dostępny również Tapcin Impact w zielonych kapsułkach do stosowania przed snem. Tapcin. Dla grypy to koniec.
Dlaczego mój lek to Pyralgina? Bo mi pomogła. Skręciłam nogę, spadając z roweru. Ból był potężny, paraliżujący, wręcz nie do wytrzymania. Gdy czekałam na pomoc, dostałam Pyralginę. Zaczęła szybko zwalczać ból i od tamtej pory mam ją zawsze przy sobie. Pyralgina, jedyny lek na tak silny ból. Kiedyś tylko na receptę, a już od lat dostępny dla każdego.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Próba choreografii do mojego klipu. Teraz mogę pomyśleć o drugiej przyjemności. Trzeba to będzie jeszcze powtórzyć.
Przyjemność mi chodź po głowie.